Witamy Was w kolejnym odcinku serii Audio News, cyklu, w którym przygotowujemy dla Was przegląd najważniejszych wiadomości ze świata audio. Zapraszamy do oglądania. Znana i ceniona w kategorii produktów entry level marka Q-Acoustic uzupełnia swoją ofertę o nową serię, która będzie uzupełniała obecne portfolio. Modele o sygnaturze pięćdziesiąt czterdzieści, pięćdziesiąt dwadzieścia, pięćdziesiąt dziesięć oraz pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt zajmą miejsce pośrodku znanych już produktów serii trzy tysiące oraz Concept. Przyjrzyjmy się zatem nowym konstrukcjom nieco bliżej. Z nowości, jakie zostały wprowadzone, mamy profil C trzy, który obiecuje zrewolucjonizować przetwornik średnio-niskotonowy. Q-Acoustic twierdzi, że technologia przetworników ma mniejsze zniekształcenia harmoniczne i jest płynniej zintegrowana z głośnikiem wysokotonowym, podczas gdy dynamika basów pozwala na bardziej wszechstronne rozmieszczenie bez negatywnego wpływu na dźwięk. Q-Acoustic jest tak pewny swojej technologii, że mówi, że C trzy będzie stanowić platformę techniczną na nadchodzące lata. Wszystkie pięć głośników z serii pięć tysięcy ma technologię C trzy, a także konstrukcję zaczerpniętą z serii Concept, ale z nową obudową. Przetwornik wysokotonowy w każdym modelu jest hermetycznie uszczelniony i mechanicznie odizolowany od przedniej przegrody, aby chronić go przed ciśnieniem wewnątrz obudowy i rezonansami przetwornika średnio-niskotonowego. Udoskonalona konstrukcja przetwornika średnio-niskotonowego zapewnia lepszą obsługę mocy, a wewnętrzne usztywnienie point-to-point T M usztywnia obudowę, minimalizując wibracje o niższej częstotliwości, jednocześnie skupiając obraz stereo i poprawiając scenę dźwiękową. Dwa modele z tej serii, pięćdziesiąt czterdzieści i pięćdziesiąt pięćdziesiąt, są również wyposażone w wyrównawcze ciśnienie Helmholtza, które zmniejsza ciśnienie wewnętrzne i fale stojące. Były one wcześniej widoczne we flagowej serii Concept firmy Q-Acoustic, podobnie jak konstrukcja głośnika wysokotonowego z serii pięć tysięcy i usztywnienie P dwa P. Focal nie zmniejsza tempa i po niedawnej premierze, jaką była seria Vestia, o której nakręciliśmy już jeden z naszych filmów, doczekaliśmy się kolejnej odsłony, a mianowicie kolumn Theva zajmujących najniższe miejsce i zastępujących wcześniejsze Hory. W nowej serii pojawiło się sześć nowych kolumn, pośród których odnajdziemy nie tylko rozwiązania klasyczne, jakie możemy wykorzystać w konfiguracjach stereofonicznych, ale także rozwinięcie dla systemów kinowych w postaci zarówno kolumny centralnej i płaskiej wersji surround, jak i podłogowe Atmos posiadające na górnej ściance refleksyjne głośniki. Focal postawił w przypadku przetworników średnio-niskotonowych na technologię Slate Fiber, natomiast wysokotonowy to znany z konstrukcji Aria T N F. Konstrukcja zyskała na nieco obszerniejszej sekcji basowej, ale także większej detaliczności w górnych rejestrach, dzięki czemu brzmienie następcy linii Hora zyskało na dynamice, a także lepszej spójności dźwiękowej. Kolorystyka, w jakiej jest dostępna nowa seria, to czarny, dark wood oraz light wood. Chętnych do odsłuchania poszczególnych jednostek zapraszamy do kontaktu z nami, ponieważ zagościły już one w naszym salonie i są już prawie wygrzane, dzięki czemu będziecie mieli okazję przetestować na własne ucho ich możliwości.
Długa nieobecność marki Pioneer na rynku spowodowała, że sporo klientów o niej zapomniało. Za zmianą dostępności poszła również zmiana obsługującego ją dystrybutora. Firma Elko Exim, zajmująca się teraz brandem, utrzymuje stany magazynowe i mamy nadzieję, że sytuacja będzie już stabilna. Ostatnimi czasy każdy z nas wypatrywał elektroniki popularnych marek i czekał, aż pojawią się one na półkach w salonach. Nie dotyczyło to tylko marki Pioneer. Wraz ze zmieniającą się sytuacją w dostępności popularnych producentów elektroniki, także doświadczyliśmy zmian w obrębie dystrybucji. Tak było w przypadku Pioniera, który trafił pod skrzydła Elko Exim, a więc dystrybutora zajmującego się między innymi marką Heco. Obecnie w ofercie producenta jest na ten moment chyba najtańszy model amplitunera w konfiguracji Atmos z zaimplementowaną kalibracją Dirac, ale także może już zapomniane, ale nadal, nadal bardzo dobre odtwarzacze sieciowe w przyzwoitych kwotach. Zapraszamy Was zatem do odświeżenia sobie portfolio producenta, dzięki czemu być może znajdziecie rozwiązanie, którego poszukiwaliście. W momencie, kiedy marka Oppo zakończyła swoją działalność, rynek odtwarzaczy Blu-ray się bardzo zmniejszył, ponieważ sporo producentów bazowało na podzespołach tej właśnie firmy. Magnetar U D P dziewięćset to niebagatelne urządzenie posiadające świetną jakość audio-wideo oraz piętnaście i pół kilograma wagi. Spójrzmy na to, jakie niespodzianki dla nas przygotował producent. W obecnych czasach jest to news pocieszający dla osób korzystających nadal z fizycznych nośników, jakimi są płyty Blu-ray, ponieważ zostały one nieco wyparte przez platformy streamingowe jak Netflix, H B O Max czy Amazon, natomiast większość producentów wycofała się z produkcji tego typu urządzeń. Nowy odtwarzacz, mający wypełnić lukę po Oppo, będzie pozwalał na odtwarzanie treści w formacie cztery K, natomiast w sekcji D A C znajdziemy kość Sabre E S dziewięćdziesiąt trzydzieści osiem Pro. Producent zastosował w tym urządzeniu także podwójne zasilanie, a na tylnym panelu możemy skorzystać z niezbalansowanych wyjść R C A, włącznie z wielokanałowym wyjściem siedem jeden, jak i X L R. Dla wykonania połączeń cyfrowych z naszymi urządzeniami mamy także wyjścia optyczne oraz koaksjal. Nie możemy zapomnieć także o najważniejszym, a więc H D M I, które zostało tutaj rozdzielone na dwie sztuki, przy czym jedna jest dedykowana wyłącznie dla sekcji audio. Ostatnią ciekawostką jest U S B asynchroniczne, dzięki czemu nasz odtwarzacz będzie mógł być dla nas także przetwornikiem cyfrowo-analogowym. Cenę za to urządzenie na dzień dzisiejszy znamy w funtach i będzie ona wynosić dwa tysiące dwieście dziesięć, a więc raczej jest to propozycja dla poszukujących uzupełnienia tych bardziej wyrafinowanych systemów kinowych. Kolumny w stylu vintage coraz częściej pojawiają się jako nowości. Stratton Acoustic Elypsis piętnaście dwanaście to nowa konstrukcja będąca kwintesencją rozwiązań znanych z minionych lat. Ręcznie wykonane kolumny rodem z Wielkiej Brytanii wchodzą z przytupem w produkty klasy high-end.
Konstrukcja będąca w zasadzie trochę połączeniem klasycznego designu w nieco bardziej nowoczesnym wydaniu, ponieważ przedni panel jest wykonany z akrylu, ale także mamy tutaj do czynienia z anodyzowanym metalem, czy też wycinaną laserowo stalą. Elypsis piętnaście dwanaście to konstrukcja oparta na dwóch papierowych przetwornikach niskotonowych o średnicy trzydzieści osiem centymetrów każdy, trzydziestocentymetrowym średniotonowcu oraz dwudziestodziewięciomilimetrowej kopułce wysokotonowej. Na przedniej ściance obudowy możemy zauważyć także cztery porty wylotowe Bass Reflex. Na ten moment niewiele wiadomo o samym brzmieniu kolumn, jest to także pierwsza konstrukcja tego producenta i celująca, jak wspomina na swojej stronie producent, w użytkowników, którzy tęsknią za brzmieniem konstrukcji z lat siedemdziesiątych. Za ten powrót do przeszłości liczą sobie niebagatelną kwotę, ponieważ w podstawowej wersji ceny zaczynają się od sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy funtów, tak więc podróż ta będzie dostępna tylko dla nielicznych osób poszukujących swojego wymarzonego systemu. Unison Research przedstawia nowy wzmacniacz nawiązujący do flagowej konstrukcji Absolute osiem cztery pięć. Będzie to rozwiązanie w typologii single-ended, bazujące na dwóch lampach elektronowych osiem cztery pięć oraz czterech E C C osiemdziesiąt dwa. Ale nie same lampy tutaj odgrywają rolę i powodują, że może to być świetna propozycja dla poszukujących wyrafinowanego brzmienia w wydaniu analogowym. W Unison Research sporo ostatnimi czasy zmian, nie tylko w kontekście modelowym, ale także dystrybucyjnym. Po niedawnej zmianie obsługującego na naszym rynku partnera biznesowego na Horn Distribution pojawiła się w ofercie tegoż producenta nowy wzmacniacz zintegrowany w klasie A, który jest zasilany przez stabilizowane zasilacze liniowe, abyśmy mogli otrzymać jak najbardziej wolny od zakłóceń sygnał. Dodatkowo za regulację głośności odpowiada potencjometr Alps R K dwadzieścia siedem, natomiast w sekcji zasilania pracują transformatory opracowane przez Unison Research, które zostały także ręcznie wykonane. Moc maksymalna tego urządzenia to dwadzieścia trzy waty, tak więc na pewno będziemy musieli nieco ostrożniej wybierać kolumny do naszego systemu, co nie oznacza, że mamy mały ich wybór. Z rozwiązań, które mogą nas zaskoczyć, chociaż obecnie nie jest to egzotyką, to wyjście dedykowane dla subwoofera. Cena detaliczna, jaką sugeruje dystrybutor, to czterdzieści dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dwie marki kojarzące się mocno z słuchaniem muzyki w wydaniu analogowym są już dostępne w naszym salonie. Fezz Audio, czyli polska myśl techniczna pośród wzmacniaczy lampowych, oraz Rega posiadająca w ofercie nie tylko gramofony, ale także wzmacniacze zintegrowane, możecie już u nas dostać do testów w waszych domach. W tym odcinku to już wszystko, co dla was przygotowaliśmy. Jeżeli więc macie jakieś pytania lub uwagi, piszcie śmiało w komentarzach. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony, do której link znajdziecie w opisie do tego filmu, a także do zasubskrybowania naszego kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie powiadamiani o nowych filmach.